Zimowe przedpołudnie, grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi. Oczywiście jest kolej, są perony, gdzieś tam w tle R P jeden jednostki E N pięćdziesiąt siedem Kolei Mazowieckich. Właśnie odjechała ona ze stacji w Celestynowie. Parę dni temu opublikowałem odcinek sto sześćdziesiąty szósty cyklu Po kolei z Kuleckim, zrealizowany latem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w upalny sierpniowy dzień, w upalne sierpniowe popołudnie. A dzisiaj jest wszystko dokładnie odwrotnie. Jest zimowe, grudniowe przedpołudnie. Ja jestem po drugiej stronie Warszawy, ale są podobieństwa. Po pierwsze, jestem na tej samej linii. To jest linia Kolei Nadwiślańskiej, uruchomiona w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku, czyli pociągi do Celestynowa dotarły w tym samym roku, w którym dotarły do Gąsocina. No i jest jeszcze jedno podobieństwo. W Celestynowie jest bardzo podobny budynek dworcowy. Budynek dworcowy na stacji Celestynów. Dokładnie taka sama architektura jak w Gąsocinie. Budynek ma dwie kondygnacje, parter i piętro. Jest to konstrukcja drewniana. W odróżnieniu od Gąsocina w Celestynowie mamy deskowanie. Cała bryła budynku, wszystkie jego elewacje są deskowane, ale budynek w Gąsocinie, odarty do gołych belek, wcześniej był izolowany termicznie, tak więc jego obecny stan może nie odzwierciedlać stanu historycznego. Stawiam na to, że oryginalnie budynek w Gąsocinie wyglądał tak jak ten w Celestynowie. W odróżnieniu od Gąsocina w Celestynowie nie ma przybudówek bocznych. Jest tylko bryła budynku z niewielkimi ryzalitami na końcach. Podobnie jak w Gąsocinie, dworcowy budynek w Celestynowie został wycofany z eksploatacji, jest zamknięty, większość otworów okiennych jest pozabijana płytą lub deskami, ale część okien ocalała. Być może dlatego, że w odróżnieniu od Gąsocina w Celestynowie budynek znajduje się w uczęszczanej, ludnej okolicy.
Funkcję wycofanego z eksploatacji budynku dworcowego przejęła niewielka kasa biletowa kontenerowa Kolei Mazowieckich. W przeciwieństwie do Gąsocina, dworzec w Celestynowie znajduje się w ludnej, zabudowanej okolicy. Wkomponował się w tę część miejscowości. Budynek jest mniej okazały, ma węższą elewację. Zabytkowy budynek dworcowy w Celestynowie ma elewację w jasnym, kremowym kolorze z brązowymi akcentami. W Celestynowie znajdziemy dwa perony. Peron pierwszy jednokrawędziowy i peron drugi wyspowy. Komunikacja pasażerów pomiędzy peronami odbywa się za pomocą przejścia podziemnego, którym można wyjść na obie strony stacji. Na stacji znajdują się dwa tory główne zasadnicze, a pomiędzy nimi tor dodatkowy zakończony żeberkiem, na którym pociągi mogą kończyć bieg. W Celestynowie znajdują się nowoczesne urządzenia sterowania ruchem kolejowym. Semafory świetlne, elektryczne scentralizowane rozjazdy. Sterowanie ruchem odbywa się z piętrowej nastawni C L, wyposażonej w urządzenia komputerowe. Docelowo sterowanie ruchem w Celestynowie odbywać się będzie z lokalnego centrum sterowania znajdującego się w Pilawie. Nastawnia C L to jest piętrowy budynek znajdujący się gdzieś tu blisko osi stacji w Celestynowie. Nie można się oprzeć wrażeniu, że ta nowa wiata nad peronem pierwszym bardzo skutecznie ogranicza widoczność z tej nastawni na szlak w obu stronach i generalnie tutaj na teren stacji. Celestynów to nie jest duża miejscowość. Liczy raptem niespełna pięć tysięcy mieszkańców, ale tutaj dookoła jest wiele miejscowości, które mogą ciążyć do kolei. Niedaleko jest do Otwocka. Komunikacja z Warszawą jest wyśmienita. Oferta przewozowa to ponad sześćdziesiąt par pociągów. Tak więc składy kolei mazowieckich kursują tutaj z iście tramwajową częstotliwością. Co kilkanaście minut mamy pociąg. Historia Celestynowa też jest dość krótka, dlatego że coś tu się zaczęło dziać tak naprawdę dopiero w dziewiętnastym wieku, a rzeczywisty rozkwit okolicy i ta miastotwórczość kolei zamanifestowała się w momencie pojawienia się tutaj właśnie kolei nadwiślańskiej po tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku.
Linia była przez wiele lat jednotorowa. Dopiero przy okazji ostatniej, już dwudziestopierwszowiecznej modernizacji tej linii Warszawa-Pilawa dodano drugi tor. Układ torowy stacji w Celestynowie zmienił się wtedy całkowicie. Z takich wcześniejszych ważnych wydarzeń to elektryfikacja. Linia otwocka została zelektryfikowana w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. piętnastego grudnia przyjechał do Otwocka pierwszy pociąg, natomiast ten dalszy odcinek do Pilawy zelektryfikowano w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym. Druga wojna światowa zaczęła się w Celestynowie w sposób gwałtowny, przykry i bolesny. Już pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku o godzinie siedemnastej miało miejsce bombardowanie, w wyniku którego zginęło dziesięć osób. Jedenasta w wyniku ciężkich obrażeń zmarła później. Ofiarami w dużej mierze zostały dzieci i osoby bardzo młode. Trzy harcerki. Najmłodsza ofiara, Anna Kucharska, dziesięć lat. To jest kolejny przykład na to, że zbrodnicze działania hitlerowskich Niemiec były skierowane przeciwko ludności cywilnej przede wszystkim. Pamiątka akcji wykonanej przez żołnierzy Armii Krajowej dwudziestego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, kiedy to grupa żołnierzy A K odbiła z pociągu grupę osób, które jechały na niemal pewną śmierć do obozu zagłady w Oświęcimiu. Tak więc Polacy nie zostawali Niemcom dłużni w swojej konspiracyjnej działalności. Często oczywiście ponosili najwyższą ofiarę. I jeszcze jedna tablica, która tu się znajduje na budynku dworcowym, upamiętnia podporucznika Stanisława Kotorowicza, pseudonim Crown, i podporucznika Włodzimierza Stysłę, pseudonim Jan drugi, którzy zostali ranni śmiertelnie podczas właśnie akcji odbijania więźniów w Celestynowie. Byli oni członkami konspiracyjnej grupy Parowóz. Pośmiertnie zostali odznaczeni Krzyżem Walecznych.
Drewniany dworcowy budynek w Celestynowie zdaje się być w dużo lepszym stanie niż analogiczna budowla, która znajduje się w Gąsocinie. Budynek jest wyłączony z eksploatacji, ale robi dobre wrażenie. Nie wygląda na to, żeby się bardzo degradował. Świadek historii. Jeden z wielu na linii kolei nadwiślańskiej. Pasażerowie pociągów przejeżdżających tędy między Warszawą a Lublinem mogą widzieć, jak góruje tutaj nad celestynowską stacją. A jeżeli wysiądziemy w Celestynowie, mamy okazję do nauczenia się naszej historii najnowszej na przykładzie miejsc pamięci narodowej, które znajdują się tutaj w obrębie samej stacji. Ale również w okolicy znajdziemy liczne, atrakcyjne trasy spacerowe, które dadzą nam odpoczynek od wielkomiejskiego życia.